Witam serdecznie, moim gościem Łukasz Krzak. Bruno?
Witam.
Już chciałem powiedzieć Auto Spa Green Power NS, ale przecież u nas można grać w dwóch ligach, które są osobną kategorią. Łukasz, z wakacji przyjechałeś, opalony, widać w kamerze, uśmiechnięty, forma dopisuje. Dzisiaj 6 goli puszczonych, ale wakacje ok?
Wakacje w porządku, fajna pogoda, ciepło, także super, polecam wszystkim odpocząć.
No, słuchajcie, jak już Łukasz poleca, to będziemy musieli się kierować do Turcji. Wracając do przyziemnych spraw, dzisiaj Bruno przegrywa 6-3. Tak na gorąco przyczyny porażki byś potrafił jakieś znaleźć?
Znaczy na pewno brakło sił, mi się wydaje też, bo mecz był dość długo na styku, no ale no tu przeciwnicy postawili ciężkie warunki, no bo tutaj grali, biegali, fajny skład mają, fajnie piłką tutaj rozgrywali, rozklepywali nas, więc tylko jak poszliśmy do przodu, no to oni nas gdzieś tam, bo próbowaliśmy odrobić, no to gdzieś tam nam kontrowali. No szkoda troszeczkę, że ten karny nie wpadł na początku, mogliśmy prowadzić, a tak to cały czas musieliśmy gonić, no i gdzieś się trzeba było odkrywać, więc podejrzewam, że też i sił dlatego brakło.
Masz okazję rywalizować na dwóch frontach, nawet na trzech, bo jeszcze w Pucharze Ligi Orlika, w pierwszej lidze, tutaj w Lidze Oldboy. Różnica między pierwszą ligą a ligą Oldboy, gdzieś widać to sportowo, jeżeli chodzi o aspekty może fizyczności, nie wiem, wytrzymałości.
Znaczy na pewno w pierwszej lidze, czy tam w pucharze, no to ta gra jest szybsza, piłka może lepiej chodzi, szybciej chodzi, znaczy może bardziej wybiegani zawodnicy, lepsza kondycja. A tutaj jest bardziej tak, powiem szczerze, troszkę wolniejsza gra na pewno, ale bardziej tak bym powiedział techniczna, mniej siłowa i taka spokojna, także można powiedzieć, że taka fajna, fajna rozrywka dla takich ludzi po 35 roku życia, także polecam, jeżeli ktoś chce się poruszać, to fajna, fajna zabawa.
I wrócimy na sekundkę do Auto Spa Green Power NS już w pierwsza kolejka, a przepraszam, 13. kolejka startuje w środę. Wracasz do bramki Greensów, chłopaki mówią, że cię potrzebują. No właśnie, duże wyzwanie, bo trzeba wygrać, żeby wygrać ligę.
No, będę się starał pomóc, zobaczymy jak pójdzie, może będzie lepiej niż dzisiaj, także będę się starał pomóc chłopakom. No, mam nadzieję, że wygramy te dwa mecze i zapewnimy sobie mistrzostwo.